Cześć, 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 mówi Ania. Czas na kolejną lutową tygodniówkę. Tym razem to już będzie druga. Yy, utrzymuję oczywiście klimaty różane. Tutaj akurat mam pod ręką elementy do wycinania z kolekcji altairart Red Roses for, for My Darling. I ponownie jak poprzednio będzie to pionowy układ z odciętą stroną, czyli tak zwany Dutch Door. Żeby nie przedłużać, zacznę od wycinania. Jak widzicie, mam już to troszkę szkiców, gdzie, co i jak będzie. Ale zaczniemy od odcięcia kawałka strony. Być może jest jakiś szybszy, szybsza metoda i lepsza niż robienie tego nożyczkami. Natomiast nie będę tego podkładać pod moją gilotynę. Więc tak już wygląda. Tutaj sobie odkładam, bo mi się ta strona potem przyda. I słuchajcie, będę za... zacznę od ozdabiania. Powycinałam sobie już troszkę elementów, między innymi taki element z papieru, który sobie zamierzam tutaj, yy, tutaj yy, przykleić. Jak widzicie, jest to okienko. Nie mam tutaj całego tego papieru z, yy, z kolekcji. Może mi się uda, wrzucę tutaj, yy, tutaj gdzieś będzie zdjęcie, żeby pokazać, jak wygląda sam papier. Ale ja sobie tu wymyśliłam, że dołożę sobie serwetkę. Jak widzicie, mam tutaj są delikatne już szkice i zacznę od takich elementów. Papieru dokładnie nie będę całego przy, przyklejać i zrobię sobie taką okienko na na przykład to zdjęcie. Tutaj serweteczka, taka delikatna, z gatunku takich przyfiliżankowych. A tutaj w ten sposób dam stronę. Tutaj dam przy kleju. Zobaczymy oczywiście, czy tam będę wsadzać jakieś zdjęcie, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Teraz z racji tego, że jest to taśma, a nie klej, więc nie będzie możliwości ewentualnego przesunięcia. Więc muszę od razu przykleić to dobrze i równo. Jest. O, w ten sposób. No, druga strona będzie tutaj. Tu już sobie będę, tu już będzie wydzieranka, bo tamto było wycięte wcześniej.
Natomiast z drugiej strony po prostu zrobię wydzierankę i może też umieszczę tutaj gdzieś resztkę tej serwetki. Teraz sobie muszę poprzymierzać. To będzie wyglądało. Chyba zrobię bez tej serwetki. O. Też znów trzeba równiutko, bo to taśma w kleju, więc nie będzie możliwości przesunięcia. Jednak y, klej taki zwykły, biurowy nawet daje tę całkiem wygodną możliwość. Tutaj sobie wymyśliłam, że dałabym taki, tylko musiałabym go sobie dociąć dobrze. O. Czy to będzie w miarę? No nie, w miarę nie. Chciałam, chciałam kąt prosty uzyskać i oczywiście mi nie wyszedł. O, to już dam tutaj naklej. Takie mniejsze elementy się wygodniej na klej przykleja. I zaraz się zabieram za wyrysowywanie tabelek. No bo jak wiadomo, ozdoby ozdobami, ale tabelki to podstawa. Tutaj mam na nie miejsce. Potem, a potem naklejki, napisy i można używać, jak czas odpowiedni przyjdzie. Tutaj mam tutaj marker odpowiedni i znów będą poszarpane ramki, na czas których przy, przyspieszę odrobinę film i potem wracam z gadaniem.
Ramki wyrysowane, jak widać, już nabiera to takiego, powiedziałabym, planerowego kształtu. Czas na dni, dniówki, żeby je powypisywać. Poprzednio faktycznie zapomniałam o numerkach, więc teraz już pamiętam. Nie mam naklejek, więc piszę ręcznie, posiłkując się, nie wiem, czy to widać, kalendarzem. O, nawet ciekawostka, pomyliłam się tutaj i mam <laughs> kalendarz od, marcowy mi się otworzył, ale też poniedziałek będzie siódmym. Więc nawet się dużo nie pomyliłam. Dziesiąty, jedenasty, trzynasty. Więcej szczęścia niż rozumu tym razem. Dobra, sięgam sobie tu gdzieś po naklejki. Troszeczkę równiej by się przydało to przykleić. Poniedziałek, wtorek, środa. Napisy są fajne, proste. Tu się i tak na tej y, rozkładówce bardzo dużo dzieje, więc nie ma co. Piątek, czwartek, nie pomyliłam się. A dziać się jeszcze przecież będzie więcej, bo jeszcze stempelki, sobota i niedziela. Dobrze, na razie sobie te naklejki odkładam. Hmm. Patrzę, gdzie ja sobie stempelki odłożyłam. Niby sobie wszystko tu przygotowałam, ale jak widzę, nie wszystko, bo właśnie stempelków nie mam. Dobra, na razie sobie popatrzę, co tutaj jeszcze. A, co tutaj jeszcze? No wiadomo. Hmm. To będzie ważne.
I oczywiście podpunkciki. W każdym dniu też damy. Jak widać, dniówki są nieco większe niż ilość podpunktów, bo czasami tutaj zapisuję jeszcze coś, co się tam ciekawego wydarza. A tutaj wykorzystam sobie naklejkę. Zakupy, ponieważ będę musiała parę rzeczy pokupować i skorzystam z gotowca, czyli a tutaj sobie zrobię. O, ważne cele. Co my tu jeszcze ciekawego mamy w naklejkach? Owca oczywiście będzie, bo jest, widzę, w kadrze, ale sobie tutaj zastanawiam się, czy czegoś nie dołożyć. Tutaj będą notatki z kolei, albo impresje, piękne słowo. Można sobie serduszko jedno i drugie dać, tak dla ciekawości. Hmm. Tutaj sobie zaraz jakąś linię zrobię. Takie nieco koślawe listeczki. I tutaj drobne elementy.
W ten sposób coś tam się dzieje. Nie za dużo. Jeszcze tutaj zrobimy jedno i już. No i idę szukać zaraz stempelków. Stempelki już mam. Zaraz będę tutaj sobie wybierać różne fajne rzeczy. Coś roślinnego, coś. Najlepiej mi się na tym tutaj sprawdzają jednak czerwone stempelki, więc tak, przy takich poprzestanę. Przy czerwone, czerwone odbitki, czyli przy takich poprzestanę. Co mogę tutaj jeszcze coś dać? Coś roślinnego, zawsze mile widziane. I tutaj coś wrzucimy. Widać, że nie jest równo. O właśnie. Tyle wklejek, plus jeszcze zdjęcia, których nie pokazuję, no bo osoby na, będące na zdjęciach niekoniecznie sobie tego życzą. No i słuchajcie, czy to jest możliwe, żebym ja już skończyła? No nie, jeszcze owca. Tak szczerze mówiąc, jeszcze coś mi tutaj tak mało. Że tylko od tej strony tutaj. A może sobie jeszcze dam ten tutaj bukiecik kwiatów pomiędzy dniówkami. Naklej. No i oczywiście musi być owca, no bo bez owcy ani rusz.
O, w ten sposób. Żeby mi tutaj tak pusto nie było. Dobra. I mam jeszcze połówkę. Może połówkę damy tutaj. Bardzo dobry pomysł. Jak już zaczynam kończyć i mam wrażenie, że zrobiłam coś bardzo szybko, to zaczynam wymyślać, co by tu jeszcze dać, żeby nie kończyć. No i jeszcze owca. A, dam tutaj sobie wesołą. Na, dru- na drutach robić nie umiem. Kiedyś, znaczy, kiedyś nawet coś tam umiałam, ale nigdy nie weszłam na jakiś wyższy stopień mm, wtajemniczenia w tej materii. A w kwestii właśnie tego okienka, to Wam pokażę, o co mi tutaj chodziło z tym okienkiem. Teraz wezmę pasek papieru. Tu będzie można coś tak wsadzić. O, w ten sposób pi razy drzwi. Może jakieś zdjęcie. I tutaj je umieścić. Jeszcze nie wiem, co z tym zrobię. Po prostu to okienko aż się prosiło, żeby je tak w ten sposób wykorzystać. No i zobaczymy. Potem sobie tutaj jeszcze wygumkuję te wszystkie zbędne elementy. Tutaj ten jeden. Ale to już będzie chyba mniej więcej na tyle. Jeszcze przeglądam naklejki. Są tu już wzięte. Te są z kolei dość duże, więc nie chcę ich na razie tutaj dawać. A, chciałam sobie motyla tutaj gdzieś wkleić jeszcze. Patrząc, że mam właśnie czerwone, których prawdopodobnie nie będę miała okazji potem użyć. Bo nie sądzę, żebym mimo wszystko dość w miarę szybko do czerwieni wracała. Może coś z kawą, znaczy z herbatką. Dobra herbatka zawsze, zawsze mile widziana. Może nie, niekoniecznie rooibos, ale bo tutaj jest, <laughs> nie, niekoniecznie hibiskus, ale czerwone czemu nie? No to słuchajcie, wychodzi na to, że moja kolejna tygodniówka jest już gotowa.
Mam wrażenie, że bardzo szybko poszło. Oczywiście zaraz się okaże, jak będę <clears throat> się zabierała za edytowanie filmów i, łączy, i łączenie tego wszystkiego, co tam na, po, posklej, i sklejanie tego wszystkiego w całość. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję za wspólnie spędzony czas, za to, że jesteście tu ze mną. Mam nadzieję, że moja czerwona, różana tygodniówka się Wam podoba. Mnie, co mnie bardzo dziwi, jako że mówiłam, nie lubię czerwonego, a jednak bardzo dobrze się w nich planuje, w nich piszę i bardzo przyjemnie się je tworzy. Zatem mam nadzieję, że Wam się podobają. Ja jestem jak na razie bardzo z tych moich tygodniówek zadowolona. Słuchajcie, do zobaczenia w następnym filmie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Pa, pa, pa.